Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Nagrałem Wam odcinek odnośnie ostatecznych kosztów naprawy Hondy, czyli jaką fakturę wystawiła Honda autoryzowana za naprawę kilku elementów plastikowych. Kto nie widział, to podlinkuję Wam. Natomiast ktoś pytał mnie też, ile kosztowało wynajęcie tego Nissana na równiutki tydzień czasu. Równiutki od poniedziałku do poniedziałku. Więc uwaga, oto fakturka, wynajem, klasa SUV, 7 do 14, 875 zł. Dużo, niedużo? No to tak sobie pomyślałem, jak ja bym chciał wynająć auto na tydzień, czy dałbym te prawie 900 zł? Może bym dał. Z tym, że prawdopodobnie ta cena jest dość niska, podejrzewam. Normalnie jakby człowiek przyszedł z ulicy, to pewnie koszt wynajmu byłby wyższy. No nic. Dzięki. Trzymajcie się.